Rozmowa dnia w Radiu Wrocław. Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam pana i witam państwa.
To zaczynamy. Co niespełna dwie doby po ogłoszeniu wyników czuje dziś o poranku w naszym studiu Jacek Sutryk? Bo to była beznadziejnie brudna, brzydka, agresywna kampania, kampania, jakiej nie było. To daje do myślenia. Tak sądzę.
To prawda, nawet wczoraj spotkałem się z takim raportem Polityka w sieci, który opisuje, jak brudna to była kampania i jak duża, można powiedzieć, fabryka jakiejś nienawiści, pogardy, hejtu została, została wytworzona, także skierowana przeciwko mnie. Nawet tam są konkretne ekwiwalenty policzone, jakieś półtora miliona dolarów i tak dalej. Ale, ale to mówi, to mówi o tym, że znaczy jest dobra też wiadomość, panie redaktorze.
I o czym to mówi?
Dobra wiadomość jest taka, że to na mądrych wrocławian nie działa, że, że wrocławianie chcą rozmowy o mieście. Nawet jeżeli te rozmowy są trudne, nawet jeżeli się czasami w tych rozmowach nie zgadzamy, to jest potrzebna po prostu dobra rozmowa o mieście i myślenie, co przed nami, a przed nami dużo wyzwań. Jak pan pyta, co ja czuję dwie doby, dwie doby po wyborach, to czuję dużą odpowiedzialność, czuję to zaufanie, którym zostałem kolejny raz obdarzony, ale przede wszystkim czuję, jak wiele jest do zrobienia, jak wiele jest przed nami.
To za chwilę o tym oczywiście będziemy rozmawiać.
Mhm.
A jak pan sądzi, dlaczego tylu mieszkańców jednak zdecydowało o tym, by pozostać w domu?
No to jest, znaczy dla mnie jako socjologa to nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem. Jak obserwuję kampanie wyborcze od wielu lat, to te drugie tury, a one się zdarzały i zdarzać będą coraz częściej. To prezydent Karnowski mówił w którymś z komentarzy, że szczególnie podczas tych wyborów dużo bardziej oczywiste były drugie tury niż pierwsze. Zresztą w sześćdziesięciu na, na, na sto miast prezydenckich w sześćdziesięciu one się przecież odbyły w ponad siedmiuset innych, mniejszych samorządach. To, to myślę, że pokazuje, że też jesteśmy jakoś spolaryzowani, może też troszeczkę zmęczeni, tak, bo przed na, przecież jesteśmy po bardzo trudnej i długiej kampanii parlamentarnej, a przed nami jeszcze wybory do Europarlamentu, później wybory prezydenckie, tak więc też jest zmęczenie polityką z całą pewnością. Natomiast no ja sobie przypominam rok dwa tysiące czternasty, kiedy prezydent Dutkiewicz startował, ta frekwencja w drugiej turze była jeszcze niższa. Tak po prostu jest, ale też nie, niektórzy nawet nie wiedzą, że jest. <laughs> Ja się spotkałem, wie pan, z takimi komentarzami i pytaniami, kiedy zapraszałem na drugą turę wyborów, to słyszałem w odpowiedzi, no jak to, przecież pan wygrał w pierwszej. <laughs> Tak więc no, chcę powiedzieć, że nie wszyscy tym tak mocno żyją, że to...
To bez wątpienia, absolutnie.
Że... Mhm.
A co dziś panu leży szczególnie na sercu, na wątrobie?
Yy, no, znaczy na sercu mi, <laughs> wolę mówić o tym, co mi leży na sercu. Na sercu mi leży Wrocław.
A na wątrobie?
<laughs> Nie, na, na wątrobie
Szczerze.
trzeba oczywiście, trzeba, ja, ja już mówiłem o tym, że każda kadencja, każda nowa kadencja jest okazją do dokonania różnych zmian. Polityk, w tym polityk samorządowy, musi być też refleksyjny, autorefleksyjny, autokrytyczny.
I była u pana ta refleksja? Jest ta refleksja?
To jest cały czas, wie pan. Ja, ja, że tak powiem, cały czas poddaję się takiej samo, samoocenie, samo, samokrytyce. Wszystko po to, żeby być jeszcze lepszym prezydentem i w ogóle być lepszym człowiekiem. Myślę, że to, myślę, że to o to chodzi. I, i, i się zastanawiam dzisiaj, jak pewne rzeczy poukładać, żeby one były z jeszcze większą po prostu korzyścią dla mieszkańców i żeby jeszcze efektywniej odpowiedzieć na ich potrzeby. Tych potrzeb jest dużo. Część też udało się jeszcze, powiedzmy, dodiagnozować podczas tych spotkań pomiędzy pierwszą a drugą turą. Także no, pracy przed nami dużo.
No to panie prezydencie, to trochę pan wyprzedza moje kolejne pytanie, więc zatrzymajmy się na tym wątku.
Mhm.
Jak to wszystko dalej poukładać? Co jest absolutnie do zrobienia na już? Bo sporo pan obiecał przez te dwa tygodnie. Jak ta lista priorytetów wygląda?
Przy czym moją, że tak powiem, cechą jest to, że ja obiecuję tylko rzeczy, na które, znaczy, które są możliwe i, i, i nigdy nie śmiałbym umówić się z wrocławianami na coś, co jest nierealne. Wie, wie pan, panie redaktorze, my mamy, czy jesteśmy przed naprawdę unikal, unika, unikalną um, historią. Otóż y, po pierwsze y, zmieniły się, czy zmienią się za chwilę władze samorządu województwa. Także samorządu województwa, który przecież będzie odpowiadał za dystrybucję części środków europejskich. Czyli możemy liczyć na dobrą współpracę z samorządem województwa. Do tego zmierzam. Po drugie, bardzo dobra współpraca z rządem. W, w kontekście szczególnie K P O to ma duże znaczenie. Przecież my musimy być, i akurat Wrocław jest przygotowany do absorpcji dużych pieniędzy z K P O. Trzymamy kciuki za rząd, trzymamy kciuki za rewizję tych założeń K P O. Mówiłem o tym także w kampanii wyborczej. Jesteśmy na to gotowi. Tak więc, tak więc na, naprawdę jest duża szansa.
Okej.
Mhm.
Wejdę w słowo, przepraszam. Tak pan na swoim stole w gabinecie w trakcie kolegium prezydenckiego mhm.
Proszę bardzo.
rozwija płachty z projektami, właśnie mając na uwadze z tyłu głowy chociażby te pieniądze z K P O, to w jaki sposób się to wszystko ma zmaterializować? To znaczy, co powstanie we Wrocławiu? Jak się spotkamy na przykład, nie wiem, za rok albo za pięć lat, to gdzie będzie Wrocław?
Mhm. Jasne. Wrocław zmieni się z całą pewnością i to istotnie w wielu obszarach, ponieważ no, my będziemy rozwijać to miasto tak jak dotychczas, to znaczy wielowymiarowo. Przede wszystkim wczoraj, a propos tych płacht, które leżą na, na, na biurku, na stole, wczoraj, wczoraj rozkładałem taką dotyczącą remontu wrocławskich ulic, tak? Ale i budowy nowych, bo przecież Aleja, Aleja Północna, ale chcę istotnie właśnie zwiększyć pieniądze na remonty dróg. Bardzo ważna jest rewitalizacja zasobu komunalnego. Ołbin, Kleczków, Nadodrze, Przedmieście Oławskie, Brochów, Leśnica, to są wszystko miejsca do rewitalizacji. Tak, tak kamienice, jak i wnętrza podwórzowe. To jest właściwie program tramwajowy. Tak, za chwilę będziemy ogłaszać przetarg na tramwaj na Swojczyce. Zmieniły się przepisy na pana Jagodno. Za chwilę będziemy...
To nie moje Jagodno, ja mieszkam gdzie indziej, nasze.
No nasze wspólne, nasze wspólne Jagodno. Będziemy ogłaszać przetarg na doprojektowanie tego elementu torowego.
Kiedy?
No czekamy w tej chwili na odpowiedź, ponieważ wysłaliśmy pismo z taką roboczą koncepcją przecinania się tych szlaków kolejowych z tramwajowymi. Czekamy w tej chwili w oparciu o te właśnie opublikowane przez ministra właściwego do spraw infrastruktury wytyczne. No i czekamy teraz na odpowiedź, jak ją uzyskamy, niezwłocznie ogłaszamy przetarg. Myślę, że to będzie w połowie roku. Później tramwaj na Maślicę z przebudową.
A realnie kiedy ten tramwaj na Jagodno dojedzie?
Wie pan co, no, jeżeli dostaniemy te, te przepisy uzgodnione, ogłaszamy przetarg, jeżeli wszystko pójdzie dobrze i za pierwszym razem, to myślę, że projektowanie potrwa półtorej roku, no bo to, to, to jednak jest dość poważne zadanie w sensie projektowym i później uzgodnieniowym. No i później kwestia realizacji, pewnie też do półtorej, do półtorej roku. Także myślę, że Myślę, że my, my, myślę, że to jest, myślę, że to jest realne, jeżeli wszystko pójdzie dobrze na poziomie też przetargów i zamówień publicznych, tak.
Czyli połowa dwudziestego siódmego roku? Jak tak szybko liczę? No dobrze, to jakiś plan jest. Kiedy poznamy wiceprezydentów?
No to, to jest tak, że znaczy sekwencja musi być następująca. Najpierw będziemy rozmawiać z koleżankami, kolegami z Platformy Obywatelskiej.
To będą trudne rozmowy?
Myślę, że nie, bo wszystkim nam zależy. Naprawdę, mówię szczerze, nie, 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 nie bajeruję pana tutaj ani słuchaczy, mówiąc, mówiąc bardzo kolokwialnie, prosto w oczy, tak jest.
Proszę spojrzeć na mnie. Okej, dobra.
Myślę, że zależy nam na, na Wrocławiu, znaczy jestem przekonany i
No dobrze, ale mówiąc poważnie, bo wiele osób się nad tym zastanawia, kto mhm.
no tak, no to myślę...
będzie panu pomagać w tej nowej kadencji. Kogo by pan widział na tym stanowisku? Będzie pan sam wskazywać, czy to jednak Platforma Obywatelska?
Nie, to zawsze jest tak, to zawsze je, je, jest tak, że my mamy przecież porozumienie, które mówi o tym, że koleżanki, koledzy z Platformy Obywatelskiej, tak jak to było dotychczas, tak, wskazują, wskazują kandydatów. Myślę, że to będą ludzie, którzy przede wszystkim powinni się, no, powinni być merytoryczni, powinni się kierować, czy powinni no, mieć wiedzę tą ekspercką w obszarze, za który będą odpowiadać. Wierzę, że tak będzie i, i, i że tutaj akurat nie będzie między nami żadnych różnic.
To jeszcze inaczej zapytam. Ilu prezydentów dla Platformy, ilu dla pana, ilu dla Lewicy?
Jest porozumienie, które podpisaliśmy zresztą z panem posłem Michałem Jarosem, mówi o, mówi o dwóch o dwóch wiceprezydentach z Platformy Obywatelskiej.
I odpowiedzialnych za jakie obszary?
No, wstępnie to była, to były kwestie planowania przestrzennego, architektury, a także spraw społecznych. Ale, ale to może oczywiście, jeżeli będzie jakieś inne oczekiwanie, będziemy o tym rozmawiać.
Eee, będziecie negocjować.
To jest akurat materia, nie, znaczy będziemy rozmawiać, to jest jakby materia, którą można powiedzmy spokojnie formatować. To wszystko zależy też od właśnie oczekiwań koleżanek i kolegów, ale taki był pierwotny plan.
A czy pan prezydent Mazur nadal będzie pana wspierać na dotychczasowym stanowisku?
Tak, będzie, będzie dalej wspierać.
Pana najbliższe środowisko, współpracownicy, czy oni mogą się obawiać tego, że będzie jakiś reset, że będą zmiany kadrowe? Bo mówił pan o tym w minionych dwóch tygodniach, w rozmaitych wywiadach.
Na pewno, na pewno, wie pan co, na pewno musimy jeszcze lepiej dostroić urząd do lepszego odpowiadania na potrzeby mieszkańców. I to też wynika z tych rozmów z, z mieszkańcami.
I jak to zrobić?
No, to jest tak, że każda, każda nowa kadencja jest okazją do tego i będziemy z całą pewnością dokonywać takiej, powiedzmy, oceny, jakby weryfikacji tego, co działo się dotychczas i tam, gdzie nie jesteśmy zadowoleni, czy tam, gdzie ja nie jestem zadowolony z tych efektów, będę chciał, będę chciał dobrać ludzi, którzy no, będą w stanie sprostać tym coraz wyższym oczekiwaniom. I, i to jest jakby zupełnie normalne. No, mi zależy na tym, aby, aby urząd, ale tak szeroko rozumiem, także jako jednostki, spółki, bo pewnie to też, to też pana interesuje. Chciałbym, żeby to byli, to byli fachowcy. Nie mam, zapowiedziałem, że tam, gdzie to jest możliwe i konieczne i potrzebne, żebyśmy robili szerokie konkursy, żeby po prostu jak najwięcej fachowców um, mogło pracować na rzecz mieszkańców Wrocławia.
To które odcinki wymagają korekty?
Na pewno, ym, które odcinki, wie pan co?
Teraz padł blady strach w urzędzie.
Nie, nie, to nie, to ja myślę, że znaczy przede wszystkim też chcę wesprzeć naszych pracowników, którzy, szczególnie tych liniowych, że tak się wyrażę, chcę, żeby mieli możliwość też podnoszenia swoich kwalifikacji, kompetencji, żeby mogli się rozwijać, bo to, to jest szalenie, szalenie ważne.
Okej. A odcinki?
A ja myślę, że na każdym odcinku dojdzie do jakiejś, dojdzie do jakiejś zmiany. Natomiast tak jak mu, mu mówiłem, no tutaj jestem w tej chwili na etapie robienia takiej analizy, weryfikacji. Tak jak i ja, że tak powiem, nad sobą pracuję i, i weryfikuję jakby swoje działania, wyciągam z wnioski, staram się być lepszy, poprawiam pewne sprawy. Tak samo, znaczy tego samego oczekuję od swoich współpracowników, no i od urzędu jako całości. Ja jestem oczywiście dzisiaj tym liderem odpowiedzialnym także za tą zmianę. Mówię to nie w kategoriach strachu czy obawy, ale myślę, że każdy, kto pracuje na rzecz, czy chce pracować na rzecz miasta, jakby musi się z tym, z tym liczyć, że tego typu weryfikacji zostanie poddany.
Kiedy Śląsk Wrocław będzie sprzedany, o ile w ogóle tak się stanie?
Chciałbym, żeby został oczywiście sprzedany, ale chciałbym, żeby to była mądra sprzedaż. Jak pan wie, dzisiaj jesteśmy ciągle na etapie prowadzenia negocjacji. Czy one się zakończą tym razem pozytywnie, to zobaczymy za jakiś, za jakiś czas. Mówię,
A dlaczego to tyle trwa?
no ponieważ to jest niezwykle trudna operacja, to ja też bym chciał, żeby to było wszystko dużo, żeby to trwało krócej i było dużo, dużo prostsze. Nie jest rzecz w samej sprzedaży Śląska, tak? No bo to jest kwestia, nie wiem, przeszacowania akcji i sprzedaży, co jest powiedzmy relatywnie proste i wcale nie takie, nie takie kosztowne. Rzecz jest, czy gdzie indziej jest jakby problem czy wyzwanie, żeby ten, kto kupi, był gotowy ponosić odpowiednie nakłady na Śląsk Wrocław, po to, aby, abyśmy nie wrócili za chwilę do sytuacji, w której Śląsk ma jakieś kłopoty. Ja przypominam i panu, i państwu, i sobie, że przecież już była sytuacja, że w Śląsku byli prywatni,
Pamiętamy, oczywiście.
tak, prywatni współwłaściciele i ta sytuacja wówczas, no jakby to powiedzieć, no nie była efektywna, tak? I teraz chodzi o to, żeby nie tyle sprzedać, ile sprzedać i mieć gwarancję, że ten, kto kupi, będzie w stanie łożyć na Śląsk, który, tak jak mówiłem wielokrotnie, jest miejskim brandem, jest historią Wrocławia i powinniśmy o niego wspólnie się zatroszczyć.
A zatroszczy się pan o plac społeczny, o ten ogromny teren, który jest w centrum miasta, o którym jakiś czas temu w sumie było głośno, ponieważ pojawiły się jakieś pomysły, nawet konkretne. Pytanie, kiedy coś tam faktycznie efektywnego się zmieni?
Tak, to, to pan poruszył kolejny bardzo ważny temat i jakby bardzo trudny w sensie, w sensie wyzwania, tak? To jest przestrzeń, o której, no właśnie, różne osoby czy różne grupy w bardzo różny sposób myślą. My w tej chwili jesteśmy na etapie jakby analizy i budowania takiej koncepcji tego, mia- tego miejsca. Tych koncepcji jest, czy widzę, że z tych rozmów, z tych analiz wyłania się co najmniej kilka, kilka koncepcji. Ja chciałbym, żeby to, żeby udało się uzgodnić jedną i w konsekwencji rozpocząć realizację, choć to będzie bardzo trudna i bardzo...
A pan jak widzi ten teren? Jaką on powinien pełnić funkcję?
Wie pan co, ja y, uważam, że to z, że to z jednej strony jest miejsce, które, znaczy to jest na pewno miejsce, które powinno zostać zbudowane i stworzone w nawiązaniu do jakby współczesnych mód takich społecznych, kształtujących miasto i, i, i tego, czego chcą wrocławianie. Czyli na pewno musi to wszystko być jakby w poszanowaniu dla takiego zielonego Wrocławia, naszego wrocławskiego zielonego ładu. Ale z drugiej strony oczywiście, że ja tam widzę różne inne, inne funkcje, funk- czy funkcje usługowe, biurowe.
Nawiązanie do tego, co było przed wojną?
Może w jakimś stopniu tak, może w jakimś stopniu tak. Ja nie jestem jakimś wybitnym w tym zakresie specjalistą, tak? Wolałbym te wątki zostawić tym, którzy no, znają się po prostu na, na, na urbanistyce i na, i na układaniu miasta od tej strony, ale to, czego na pewno będę pilnował, to będę pilnował funkcjonalności tego miejsca i tego, mówię, żeby ono było, czy powstawało w nawiązaniu do tego, czego dzisiaj wrocławianie oczekują. A dzisiaj wrocławianie chcą zielonego, błękitnego Wrocławia, chcą, nie są przeciwko przecież powstawaniu różnych innych funkcji, ale chcą, żeby to było właśnie w poszanowaniu dla zieleni, wody. No to tego będziemy pilnować.
To kiedy, panie prezydencie?
Kiedy? Nie, nie umiem tak precyzyjnie odpowiedzieć. Myślę, że to jest taka podróż jeszcze no, wieloletnia. To jest, to jest, to jest duży teren, to jest skomplikowany, no i przede wszystkim to, to byłaby bardzo kosztowna inwestycja. Ona musi się w tym sensie wydarzyć przy udziale środków zewnętrznych, bądź prywatnych, bądź zewnętrznych, które by miasto dostało.
No i potrzeba wielu lat i to będzie w sumie moje ostatnie pytanie, bo czas nas goni. Czy pan jest za tym, żeby utrzymywać, utrzymać dwukadencyjność, czy, czy wręcz przeciwnie?
Są plusy i, i minusy tego, tego rozwiązania. No, w parlamencie nie mamy kadencyjności. Bo, no, dobrze, to odpowiem inaczej. Ja jestem za tym, żeby, jeżeli mówimy o kadencyjności, to niech ona dotyczy wszystkich szczebli i wszystkich, i wszystkich funkcji. Tak? Uważam, że nie można podchodzić do tego w sposób wy, wybiórczy, abstrahując od moich, że tak powiem, decyzji, które podejmę w przyszłości. Natomiast ja generalnie jestem za tym, żeby te systemy się samoregulowały. To znaczy uważam, że i te wybory to też, proszę zwrócić uwagę, pokazały. Tam, gdzie mieszkańcy chcieli zmiany, dokonali zmiany. Tam, gdzie chcieli kontynuacji, mądrej kontynuacji, tam tak się zachowali w taki, czy w taki sposób głosując. Także zostawiłbym to społeczeństwu obywatelskiemu.
Kropka. Prezydent Wrocławia Jacek Sutryk był gościem rozmowy dnia. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Pięknego dnia życzymy.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia.